Hejka kochani, to już piąty drawmasowy odcinek na moim kanale, więc witam was bardzo serdecznie. No i dzisiaj rysuję Izę Zabielską. Wiem, że mogliście ją zobaczyć na moim Instagramie, TikToku, no i na shortsach trochę wcześniej, ale niestety po prostu nie miałam czasu, żeby zmontować dla was filmiki na YouTube'a. A jako że dopiero zaczynam nagrywać na YouTube'a, to jeszcze mam trochę problemy techniczne z moją kamerą głównie, dlatego że ona zapisuje mi w jakimś bardzo dziwnym formacie pliki, nie mogę ich zgrać na komputer, konwertują się bardzo, bardzo długo, no ale mniejsza już o to. Zapraszam Was do oglądania. No i teraz możecie jeszcze zobaczyć, jak pracuję w moim normalnym tempie bez przyspieszenia, a już za chwilę przyspieszę tempo, żebyście nie siedzieli ze mną naprawdę kilku godzin. A jeszcze co do samej pracy, jest ona wykonana markerami z firmy Winsor & Newton i kredkami z firmy Faber-Castell. Są to kredki Polychromos. Pisałam Wam już o tym na społeczności na YouTubie, ale mam pomysł na nową serię, którą zacznę od nowego roku i jest to Bullet Journal. Jeżeli nie wiecie, o co w tym chodzi, to już Wam tłumaczę. Jest to samodzielne tworzenie kalendarza, takiego planera na cały rok i właśnie chciałabym to zrobić razem z Wami. Jeszcze w sumie tego nigdy w życiu nie zrobiłam. Próbowałam, ale jeszcze mi się tego nie udało zrobić tak w 100%, więc chciałabym to zacząć właśnie z Wami. Szukam właśnie obecnie dobrego notesu w kropki, który mógłby mi właśnie posłużyć jako bullet journal i mam nadzieję, że Wam się spodoba ta seria. W komentarzach możecie mi napisać, jakie macie pomysły na motywy mojego bullet journal, bo szczerze, jak przeglądałam Pinteresta, tam jest tak wiele inspiracji i tak wiele pięknych stron naprawdę, jak ludzie to prowadzą, że ja jestem tak zachwycona, że mam milion pomysłów na sekundę. No i oczywiście napiszcie mi, czy wy kiedykolwiek prowadziliście swój bullet journal. A jeżeli nie prowadziliście, to możecie zacząć go prowadzić razem ze mną. Ponieważ oprócz tworzenia własnego bullet journal mam zamiar jeszcze dla Was stworzyć takie strony, które moglibyście wkleić do swojego albo przerysować, takie inspiracje dla Was. Więc jeżeli macie pomysły na strony, które chcielibyście mieć we własnym bullet journal, napiszcie mi je w komentarzach, z chęcią dla Was zaprojektuję. Oczywiście byłoby to w 100% darmowe i wrzuciłabym to na mojego Instagrama, YouTube'a, TikToka albo gdzie byście chcieli. I szczerze mam nadzieję, że tym razem nie poddam się z bullet journal po jednym dniu, bo zazwyczaj tak się to kończyło przez to, że nie rozrysowałam sobie tego wcześniej, już mi się zaczął nowy rok. No i po prostu musiałam to rysować na bieżąco, nie miałam na to za bardzo czasu, bo jeszcze była szkoła, nagrywałam jeszcze TikToki dla Was, więc tym razem chciałabym to zrobić od razu, nagrać Wam to, wrzucać i mam nadzieję, że Wam się ta seria spodoba. A jeszcze co do nowych serii, na moim Instagramie dalej trwa konkurs, w którym musicie napisać po prostu pomysł na najbardziej kreatywną serię na mojego YouTube'a. No i osoba, która wygra, wygrywa rysunek, który narysuję dla niej. Może to być jej portret, może to być jej pies, cokolwiek tylko chcecie. A druga osoba wygrywa dwa plakaty z tego Drawmasa. Więc tak naprawdę konkurs trwa jeszcze 4 dni i macie naprawdę sporo czasu, żeby coś napisać i wygrać nagrody. A ja już Wam szczerze powiem, że ja naprawdę czytam te komentarze na bieżąco i mam już swojego faworyta. Jeżeli nie przebije nikt tego pomysłu, to on na pewno wygra. Ale Wam jeszcze nie powiem, o kogo chodzi, więc możecie sami sobie poczytać i sami napisać nowe komentarze. Z chęcią przeczytam więcej Waszych pomysłów i nagrodzę po prostu najlepsze. Chciałabym jeszcze na chwilę wrócić do drawmasowej serii na YouTubie Wiem, że filmiki jeszcze się wszystkie nie pojawiły, ale ja wam obiecuję, że pojawią się na 100% wszystkie. Jeżeli nie pojawią się do 24 grudnia, to pojawią się na pewno do końca roku. A być może pojawi się więcej drawmasów niż przewidywałam, to też jest bardzo możliwe. Bo widzę wasze zaangażowanie i ile naprawdę propozycji mi napisaliście. Ja nie jestem w stanie rysować wszystkich w tym roku, ale może uda się jakiś bonusowy odcinek, może dwa, zobaczymy. Ponieważ wiem, że po prostu bardzo lubicie tę serię i piszecie mi często, że czekacie na nią cały rok, żeby ją obejrzeć. Jest mi bardzo, bardzo miło z tego powodu, więc może uda mi się nagrać dla was trochę więcej filmików. Ale to wszystko tak naprawdę okaże się już za kilka dni. Bo w tym momencie, tak jak pewnie większość z was, szykuje się na święta, są domowe porządki i troszkę mniej czasu na to, żeby nagrywać. Plus ja jeszcze szykuję się do dyplomu, mam do zrobienia bardzo dużo szkiców, z czego też powstanie osobna seria. Chciałabym zrobić dla was serię 100 dni do dyplomu, czyli jak wygląda proces tworzenia mojego dyplomu na zakończenie szkoły i mam nadzieję, że ta seria też wam się spodoba. Bo wybrałam sobie akurat bardzo, bardzo ambitny dyplom, bardzo czasochłonny i zobaczymy, jak on wyjdzie, bo jestem naprawdę ciekawa. Już mam naprawdę bardzo dużo zrobione, ale dyplom mam już w kwietniu, więc zostało tak naprawdę bardzo, bardzo mało czasu. A do zrobienia jeszcze naprawdę sporo. No a oprócz dyplomu jeszcze mam do zrobienia teczkę na ASP, więc to jest kolejna praca i też pewnie kolejna jakaś seria. Więc mam nadzieję, że w nowy rok wjeżdżamy z masą energii i będziemy dużo pracować razem. I że nie tylko ja pobudzę się tak bardzo kreatywnie do pracy. Bo jak myślę tak naprawdę, ile mam do zrobienia, to jest tego tak dużo kontentu, że mam nadzieję, że po prostu zostaniecie ze mną, zostawicie subskrypcję, komentarze i będę mogła dla was więcej nagrywać. My już zbliżamy się do końca filmików, więc zostawcie w komentarzu emotkę prezentu, jeżeli obejrzeliście do końca. Bardzo wam dziękuję za oglądanie, tak prezentuje się już efekt końcowy. Mam nadzieję, że ci się podoba. Do zobaczenia już niedługo, no i bye!